Podczas dziewiętnastego posiedzenia Sejmu dziewiątej kadencji odbyła się debata oraz głosowanie nad ustawami covidowymi. Każdy klub parlamentarny przedstawił po jednym projekcie ustawy. Na początek projekt ustawy Prawa i Sprawiedliwości przedstawił poseł Czesław Hoc.
Podwyższamy do dwustu procent wynagrodzenie zasadnicze wraz z pochodnymi dla osób skierowanych przez wojewodę do pracy związanej ze zwalczaniem COVID dziewiętnaście. Wprowadzamy klauzulę miłosiernego Samarytanina, inaczej systemu no fault, bez winy, czyli niekarania za niezawinione błędy medyczne w sytuacji ratowania ludzkiego życia. Trzy. Wprowadzamy prawo do zachowania stuprocentowego uposażenia w okresie zwolnienia od zajęć służbowych z powodu stwierdzenia zakażenia lub zachorowania w kwarantannie, izolacji lub izolacji domowej funkcjonariuszom Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej, Służby Ochrony Państwa oraz żołnierzom Wojska Polskiego. Wzmacniamy kompetencje wojewódzkiego koordynatora ratownictwa medycznego w zakresie skutecznego umieszczenia, umieszczenia w szpitalach pacjentów. Pięć. Wprowadzamy możliwość skierowania do pracy przy zwalczaniu epidemii pracowników podmiotów medycznych, osób wykonujących zawody medyczne oraz innych, na przykład studentów zawodów medycznych, doktorantów, ratowników medycznych, lekarzy, którzy są w, stazie, w trakcie stażu podyplomowego albo lekarzy, którzy ukończyli staż, ale jeszcze nie zdali lek- lekarskiego egzaminu końcowego. Wprowadzamy przepisy umożliwiające w trybie uproszczonym, ale też pod ścisłą kontrolą właściwych konsultantów, okręgowych izb lekarskich, pod nadzorem specjalistów zatrudnianie lekarzy specjalistów na określony czas, którzy uzyskali kwalifikacje zawodowe poza Unią Europejską, ale pod ścisłymi restrykcjami i po spełnieniu określonych w ustawie wymogów. Rada Ministrów w drodze rozporządzenia będzie, rozporządzenia będzie mogła określić katalog ograniczeń, obowiązków i nakazów. Także obowiązek zasłaniania ust i nosa. Będzie można nałożyć karę grzywny do wysokości tysiąca złotych. Możliwość, wprowadzamy możliwość zawieszenia w szczególnie uzasadnionych przypadkach kierownika podmiotu leczniczego prowadzącego szpital w przypadku odmowy wykonania obowiązku albo polecenia lub nienależytego wykonania, z zachowaniem prawa do wynagrodzenia, wniesienia skargi do sądu administracyjnego oraz automatycznego wygaśnięcia zawieszenia w upływie trzydziestu dni od dnia odwołania epidemii. Ujednolicamy i uszczelniamy sposób wystawiania zaświadczeń lekarskich. Do istniejącego zapisu w ustawie o izbach lekarskich artykuł osiemdziesiąt trzy ustęp pierwszy punkt siódmy o pozbawieniu prawa wykonywania zawodu lekarzy dodajemy możliwość pozbawienia prawa wykonywania zawodu na określony zakres czynności zawodowych, czas i miejsce zatrudnienia w podmiocie leczniczym. Oczywiście najczęściej to będzie dotyczyć lekarzy zatrudnionych spoza Unii Europejskiej. Wydłużamy okres realizacji recept na leki, które są obecnie niedostępne i możliwość sankcji zorientowanych na praktykę odmowy przyjęcia pacjenta z podejrzeniem lub rozpoznaniem COVID, które będzie kontrolowane przez fundusz.
Poseł PiS Bolesław Piecha dopowiedział jeszcze jedną rzecz, o której zapomniał wspomnieć poseł Czesław Hoc.
Będzie powołany zespół wsparcia Państwowego Ratownictwa Medycznego. To bardzo ważne.
Dzisiaj wiemy, że karetki ustawiają się przed jednym szpitalem, a w drugim nie ma ni żadnej. Więc ten system musi być nadzorowany i koordynowany z poziomu województw i wszystkie dane, które spływają ze szpitalnych i z przyjęć czy szpitalnych oddziałów ratunkowych, powinny do tego koordynatora mieć miejsce. I to koordynator będzie starał się umieścić na podstawie danych, które będzie zbierał z danego województwa, chorego w określonym szpitalu.
Kolejny projekt covidowy, można go nazwać maseczkowym, przedstawił poseł Lewicy Zdzisław Wolski.
dziesiątego kwietnia rozporządzeniem Rady Ministrów nałożono na nas obowiązek noszenia maseczek, zasłaniania ust i nosa. Zaczęły się procesy, gdzie sądy zgodnie z aktualną literą prawa kary za nienoszenie maseczek uchylały. Również w sytuacjach, gdzie w sklepie ekspedientka odmawiała obsługi pacjenta bez maseczki, okazało się, że to ekspedientka jest karana. Chcemy to zakończyć. Czyli proponujemy w naszym projekcie ustawy, by dokonać zmiany w ustawie o zapobieganiu, zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi, by jednoznacznie, i to minister zdrowia zarządzał obowiązek noszenia maseczek, no również na przykład kasków u motocyklistów, które tą rolę spełniają. To są szczegóły. W miejscach użyteczności publicznej, czyli i w placówkach handlowych, w transporcie zbiorowym, w placówkach usługowych, w sektorze bankowym. Tych odniesień jest mnóstwo. Powtarzam, w tych, gdzie spotykamy się w obiektach o znaczeniu ogólnodostępnym publicznych, nie mamy tutaj przestrzeni wolnej, publicznej. I w, w paragrafie właśnie w tej ustawie będzie jednoznaczny zapis, że ci, którzy nie przestrzegają wytycznych zarządzania ministra zdrowia, będą ponosili karę grzywny już w sposób jednoznaczny, nie do zakwestionowania przez ewentualne sądy. Również proponujemy dodać artykuł, że nienoszenie maseczek może być uzasadnioną przyczyną odmowy sprzedaży lub odstąpienia od oferty w rozumieniu ustawy Kodeks cywilny, czyli mówię o tych przypadkach również medialnych, kiedy to ekspedientka ponosiła karę.
Następnie projekt pomocowy dla lekarzy przedstawił poseł P S L Kukiz piętnaście Dariusz Klimczak.
Te ustawy powinny wejść na obrady tego Sejmu co najmniej dwa miesiące temu.
Dobrze, że dzisiaj zaczynamy od nich rozmawiać, ale wszyscy wiemy, że to jest działanie spóźnione i tylko dlatego, że mamy pożar w systemie ochrony zdrowia. Polskie Stronnictwo Ludowe, Klub Koalicji Polskiej przedstawił ustawę, o której dzisiaj mamy możliwość mówić, już w marcu. Złożyliśmy ją w kwietniu, bo wtedy była największa potrzeba wyjścia z inicjatywą dodatków do pensji dla wszystkich pracowników systemu ochrony zdrowia, ale także pracowników społecznych, którzy udzielają świadczeń medycznych, którzy pomagają osobom zakażonym i podejrzanym o zakażenie. W podobnej ustawie rządowej mówi się o klauzuli dobrego Samarytanina, ale przecież my wiemy, że dobry Samarytanin nie brał pieniądze za pomaganie drugiemu człowiekowi. Dzisiaj wiemy, że to jest zasłona dymna, próba wielkiej łapanki ludzi do pracy w szpitalach.
Ostatni projekt pomocowy dla samorządów przedstawił poseł Koalicji Obywatelskiej Jacek Protas.
Przedkładamy projekt ustawy o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, druk numer sześćset osiemdziesiąt sześć, która przewiduje możliwość dokonywania zamówień na usługi lub dostawy niezbędne do przeciwdziałania COVID dziewiętnaście, nie stosując ustawy Prawo zamówień publicznych. Oczywiście to prawo będzie przysługiwało jednostkom samorządu terytorialnego. Pod warunkiem, że zachodzi wysokie prawdopodobieństwo szybkiego i niekontrolowanego rozprzestrzeniania się choroby lub jeżeli wymaga tego ochrona zdrowia publicznego. Dla zapewnienia przejrzystości i transparentności tego procesu, co bardzo ważne, proponujemy, by zamawiający w terminie czternastu dni od dnia udzielenia zamówienia zamieścili w Biuletynie Informacji Publicznej na swojej stronie podmiotowej informację o udzieleniu zamówienia, podając nazwę firmy bądź imię i nazwisko podmiotu, z którym zawarł umowę na wykonanie tego zamówienia.
Podczas debaty mówiono głównie o projekcie ustawy Prawa i Sprawiedliwości. Na zarzuty i pytania opozycji odpowiadał poseł PiS Czesław Hoc oraz wiceminister zdrowia Zdzisław Gadomski, który już na wstępie zaznaczył, że rząd jest gotowy na współpracę z opozycją.
Jesteśmy otwarci na rozsądne poprawki. Wszyscy rzeczywiście mamy wspólny cel, więc czy w projekcie złożonym przez Lewicę związanym z usankcjonowaniem noszenia maseczek, czy w projekcie złożonym przez Koalicję Polską związanym z wynagrodzeniami, które są zaadresowane w projekcie wypracowanym z Prawem i Sprawiedliwością wspólnie z rządem, czy rozwiązania dotyczące, dotyczące rozwiązań dającym pewne możliwości samorządom, również zaadresowane w tym projekcie, który Został przedłożony we współpracy z rządem. Jesteśmy otwarci na inne.
Wiadomość z ostatniej chwili, rozporządzenie z piątku. Z naprędce zmienionych przepisów wynika, że w czerwonych strefach nie wolno organizować konferencji online. To informuję pana marszałka, że Wysoki Sejm jest w czerwonej strefie. I ludzie, którzy dzisiaj oglądają nasze obrady, robią to nielegalnie. To są przepisy, które wprowadzacie. To jest rozporządzenie z piątku. To jest znowu przepis, który jest robiony na kolanie. Przygotowaliśmy około czterdzieści, czterdziestu poprawek. Znaleźliśmy w tym oczywiste błędy. Między innymi ten błąd, który pozwala wzywać młode lekarki dzień po urodzeniu dziecka do pracy na oddziałach zakaźnych.
Mówicie o sobie Prawo i Sprawiedliwość. No to gdzie prawo rodzin do zajęcia się malutkim dzieckiem, które w waszej ustawie zostało wykasowane?
To, co uprawialiście jeszcze wczoraj, mówiąc o tym, że kobieta, która rodzi, będzie musiała iść, może skierowana być do pracy, no bzdurne, bo jeszcze raz przeczytam wam artykuł czterdziesty siódmy ustawy z dnia piątego grudnia dwa tysiące ósmego roku o zapobieganiu i zwalczaniu chorób i zaka- i zakaźnych, że w punkcie trzecim jeden, dwa a i dwa b na swój wniosek, czyli jeśli nawet by taka kobieta chciała pracować, nie wiem, z jakichś pobudek patriotycznych, pobudek empatii jakiejś wielkiej, to musiałaby złożyć wniosek do wojewody. Ponieważ rzeczywiście tam jest błąd techniczny, że uchyla się punkt dwa b, to jest błąd tylko techniczny, ale na początku jest napisane, że gdyby nawet, nawet gdyby chciała, no to musi wnios-, wniosek złożyć. Ale, ale rzeczywiście złożymy precy-, precyzyjną poprawkę i to precyzyjnie. Natomiast nie wolno tego wykorzystywać w sposób populistyczny, merytoryczny, bo na początek trzeba było przeczytać na swój wniosek, czyli nikt nie mógłby taką y, kobietę skierować do pracy bez jej zgody.
Znaleźliśmy też bezpodstawne rozróżnienie lekarzy na lepszych i gorszych. Okazuje się, że ta ustawa wyeliminowała siedemdziesiąt procent medyków, jeśli chodzi o dodatki do ich pensji. Ta ustawa nie zajęła się też personelem medycznym. Ludzie, którzy pracują w szpitalach, na oddziałach zakaźnych, którzy obsługują sprzęt, oni w tej ustawie po prostu zostali pominięci.
Gdzie sprawiedliwość dla medyków, którzy są różnicowani pod względem wynagrodzenia? Gdzie zapominacie o ratownikach medycznych, salowych, o wszystkich, którzy pracują w ochronie zdrowia, bo każdy z nich będzie się stykał z kowidem, każdy z nich jest narażony, oni i ich rodziny, a wy mówicie wyłącznie o tych kierowanych przez wojewodę. Wywołujecie wojny w środowisku medycznym, zamiast realnie pomóc. Wynagrodzenia powinny trafić do wszystkich, równo i sprawiedliwie, dla wszystkich, którzy walczą na froncie zdrowia.
Chcę podnieść kwestię zachęt finansowych dla personelu medycznego. No nie może być tak, że tylko jedna grupa lekarzy oddelegowanych będzie specjalnie gratyfikowana, a ci, którzy do tej pory funkcjonowali w zwalczaniu i leczeniu chorych na, na COVID, są tego, są tego pozbawieni.
Przynajmniej literalnie z tego przepisu nie wynika. No przecież te, analizowali tutaj to również przedstawiciele Naczelnej Izby Lekarskiej, związków zawodowych. My proponujemy premię dla wszystkich, tak zwana premia dla bohatera, jako Polskie Stronnictwo Ludowe Kukiz piętnaście.
Wynagrodzenia, które proponujemy w ustawie, ta stawka dwieście procent jest zwiększeniem stawki obowiązującej wcześniej. Ten dodatek był w wysokości stu pięćdziesięciu procent dla osób kierowanych. Ale nie różnicujemy lekarzy. Nie różnicujemy ich dlatego, ponieważ minister zdrowia wydał Narodowemu Funduszowi Zdrowia polecenie, żeby we wszystkich szpitalach, które walczą z kowidem, czyli wcześniej w szpitalach jednoimiennych, obecnie w szpitalach trzeciego poziomu i drugiego poziomu, żeby te dodatki były wypłacane. To nie jest polecenie nowe, to nie jest polecenie z dziś, to jest polecenie, które obowiązywało. Więc nie ma różnicowania, jest tylko wykazanie w ustawie wyjątkowego trybu dla lekarzy czy dla personelu medycznego kierowanego przez wojewodów, ale również ten personel, który walczy w tych szpitalach, jest tam zatrudniony na stałe i nie zmienia swojego miejsca, jest dodatkowo wynagradzany.
Według tej ustawy chcecie też karać dyrektorów szpitali, mimo że to rząd zawiódł. Tu też będzie nasza poprawka. Chcecie, żeby zamiast dyrektorów szpitali byli partyjni nominanci w stylu Jacka Sasina. Nie będzie na to naszej zgody. Absolutnie nie.
W projekcie, który przedłożyli państwo, widać zapowiedź kolejnych kar. Kontrola, konsekwencja, kary, chełpił się jeden z waszych polityków. Dowierjaj, no prawierjaj. Sprawdźcie państwo autora tego cytatu. A może lepiej edukacja, motywacja, współpraca, zaufanie. Społeczeństwo jest waszym sojusznikiem w walce z tą pandemią. Warto w to uwierzyć.
Jest pewien problem związany z kierowaniem lekarzy. Jest problem oczywisty związany z tym, że pewne grupy osób kierowanych, pewne siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent nie zostają skutecznie albo skierowane, albo nie stawiają się do tej pracy. Stąd te rozwiązania w ustawie, stąd te rozwiązania, które z jednej strony dają możliwości, z drugiej rzeczywiście wprowadzają pewien system sankcyjny.
Dlaczego podwyżka nie obejmuje pracowników sanepidu, którzy pracują ponad swoje siły? Czy naprawdę uważa rząd, że nie zasługują na traktowanie takie, na jakie zasługuje, zasługują pracownicy ochrony zdrowia?
Kwestia wynagrodzeń G I S-u i podnoszona też w kilku pytaniach kwestia ogromnego zaangażowania pracy również została przez nas dostrzeżona. No, po pierwsze w formie wypłaty nadgodzin za tę pracę, którą pracownicy inspekcji sanitarnej realizują. Poza tym już przedstawiony Wysokiej Izbie projekt ustawy budżetowej na następny rok, gdzie w ogromnym stopniu zwiększyliśmy finansowanie inspekcji sanitarnej. W ogromnym, mówię tu o wzroście o trzysta milionów złotych rok do roku budżetu na inspekcję Sanitarne.
Ze strony opozycji padło jeszcze wiele pytań i zarzutów, ale niestety posłowie PiS i wiceminister zdrowia na nie nie odpowiedzieli.
Dokładamy też poprawką możliwość przeprowadzania szybkich testów dla zawodów medycznych, dla ludzi, którzy są na pierwszym, na pierwszej linii walki z kowidem. Przecież to jest konieczność, to jest konieczność, o której mówiła Lewica, mówił, mówiło Polskie Stronnictwo Ludowe, mówiliśmy my od samego początku, że takie szybkie testy są bardzo potrzebne. Sami w tej ustawie zmieniacie przepisy, które zmienialiście jeszcze chwilę temu. Dwa, trzy miesiące temu na przykład wprowadzaliście odpowiedzialność lekarzy. Chcieliście ich karać za błędy, y, których nie popełnili specjalnie. Dzisiaj od tego odchodzicie. Przecież państwo za tym głosowali. To wy wprowadzaliście te zmiany. Pytam, czy od tej ustawy coś się poprawi? Czy będzie więcej respiratorów, będzie więcej szczepionek, będzie więcej testów? Tam nie ma odpowiedzi na te pytania. Tam nie ma rozwiązań.
Lewica oczywiście jest za częścią rozwiązań, które znajdziemy w ustawie, którą tu dzisiaj omawiamy. Za tym, aby wszystkim pracownikom opieki medycznej za okres kwarantanny przysługiwało sto procent wynagrodzenia, ale muszą one objąć wszystkich pracowników, niezależnie od rodzaju umowy, także tych pracujących na kontrakcie czy zatrudnionych przez firmy zewnętrzne, także salowe i laborantów. I odpowiednią poprawkę złożymy. Złożymy też poprawkę, która da podobne uprawnienia, sto procent wynagrodzenia w czasie kwarantanny wszystkim pracownikom, bo takie wsparcie po prostu rodzinom dzisiaj się i pracownikom dzisiaj się należy. Jesteśmy za podniesieniem kwot za skierowanie do pracy przy pandemii do dwustu procent, ale te dodatki powinny przysługiwać także tym pracownikom ochrony zdrowia, którzy już z pandemią walczą, nie tylko tym, którzy zostaną do tej walki skierowani. I tu też złożymy odpowiednią poprawkę. Jesteśmy za dodatkami na, za pracę przy pandemii, które w druku sześćset osiemdziesiąt pięć proponuje P S L. Jesteśmy też za tym, i powtórzę jeszcze raz to, o czym mówimy od tak dłuższego, dużo, długiego czasu, jesteśmy też za tym, by zwolnić lekarzy za karę więzienia za błędy medyczne.
Macie państwo ciekawy zapis dotyczący ustawy w prawie farmaceutycznym. Wydłużacie na przykład realizację recept o sto pięćdziesiąt dni. Idea jest oczywiście słuszna, ale nie dziwię się, że proponują państwo taki zapis, ponieważ zaniedbaliście przez ostatnie lata bezpieczeństwo lekowe, produkcję leków w Polsce, a leki w większości ściągane są z Azji. Dlaczego nie wspieraliście produkcji leków i substancji aktywnych właśnie w Polsce? Oczywiście w końcu mamy sytuację, w której pracownicy służby zdrowia czy pracownicy mundurowi dostaną sto procent zasiłku chorobowego w sytuacji, w której ci państwo będą pracować w COVID, zostaną zarażeni bądź pójdą na kwarantannę. Słusznie. Szkoda, że dopiero teraz, a nie kilka miesięcy temu, o czym mówiliśmy też już dawno.
To chyba tyle, jeśli chodzi o plusy jakiekolwiek tej, tej, te, tego projektu. Mówią Państwo o środkach ochrony osobistej, ale sami nie zwiększacie liczby tych środków dla medyków. Nie macie przygotowanych miejsc noclegowych dla medyków w sytuacji, w której ktoś zostałby zarażony, a nie chciałby narażać także swojej rodziny. Mówicie o zapisie o dobrym Samarytaninie. Problem w tym, że rozszerzając ten zapis prowadzicie chaos prawny, a dużo lepiej byłoby rozszerzyć tylko taki zapis dla na przykład studentów, którzy idą pracować przy kowidzie. Szanowni Państwo, w ustawie o zawodzie lekarza i dentysty ponownie chcecie wprowadzić zapis o dopuszczeniu cudzoziemców do wykonywania zawodu lekarza bez nostryfikacji dyplomów. Po raz kolejny próbujecie wprowadzić tylnymi drzwiami zapis, który mówi jasno o tym, że nie jesteście przygotowani na, na, na COVID dziewiętnaście ani na wszystkie inne choroby. Bo jeśli dzisiaj będziemy ściągać przykładowo jakichś lekarzy, bądź medyków, bądź pielęgniarki, na przykład z, z, z gdzieś ze wschodu, to jaką mamy gwarancję, że te, te dyplomy nie były kupione na targu? Żadnej.
Próbujecie wzmocnić rolę koordynatora wojewódzkiego, powołujecie nową funkcję koordynatora krajowego. Czy żeby znaleźć wolne łóżko w naszym kraju, trzeba powoływać nowy urząd? Przecież każdy szpital ma system, w którym widać, czy łóżka są wolne, czy zajęte. Co za problem, żeby Centrum Systemów Informacyjnych Ochrony Zdrowia skoordynowało to i żeby ten system służył do znajdowania wolnych łóżek. Trzeba powoływać nowy urząd? Co wy chcecie ukryć, próbując w ten sposób ręcznie na siłę sterować wolnymi łóżkami?
Jest to ustawa o niczym innym jak o poborze do walki z epidemią. Ustawa ta daje możliwość wojewodom do powołania do walki z, epi- z epidemią studentów, doktorantów czy absolwentów, którzy jeszcze nie podeszli do egzaminów, oraz powołania osób, które nie podjęły pracy w zawodzie medycznym mimo posiadanego wykształcenia. I tu moje pytania do wnioskodawców. Czy będą jakieś konkretne zasady poboru osób z tej nowej grupy? Z góry określona kolejność lub preferencje, bo obecnie projekt tego nie precyzuje. I kolejne pytanie, czy będą jakieś konkretne zasady kierowania osób powołanych do pracy w określonych miejscowościach?
Kiedy wreszcie skończycie z tym systemem, w którym ludzie odbijają się od lekarza? Przecież teleporada powinna być dostępna dla człowieka, który kontynuuje leczenie, a ten, który ma nową dolegliwość, powinien mieć dostęp do lekarza. Telekontrolę wprowadźcie sobie w skarbówce albo w innych urzędach, żeby nie dotyczyły to przedsiębiorców. Ale w sprawie zdrowia pacjent powinien mieć dostęp do lekarza.
Posłowie opozycji postanowili zapytać o pewną niepokojącą sprawę, o której w mediach społecznościowych bardzo często piszą internauci.
Jak rząd zamierza poradzić sobie z leczeniem pacjentów z innymi niż COVID chorobami? Przekształcenie miejsc szpitalnych i budowa szpitali polowych będzie pochłaniała przecież zasoby. Już mamy zaległości choćby z przesuwanymi zabiegami planowanymi.
E, Pacjenci po transplantacji zgłaszają problemy z dostępem do ochrony zdrowia. Diagnostyka raka piersi czy raka szyjki macicy leży. Ta ustawa nie daje odpowiedzi na te palące problemy. Proszę więc rząd o odpowiedź na pytanie, jak zamierzacie sobie z tym poradzić.
Zachowujecie się państwo trochę tak, jakby Ministerstwo Zdrowia było ministerstwem kowida. Jakie macie pomysły na innych pacjentów, na pacjentów onkologicznych, na pacjentów kardiologicznych? Co z tysiącami odwołanych planowych zabiegów i operacji? Dlaczego wasz nowy covidowy ład opiera się de facto na przenoszeniu, a wręcz kanibalizacji zasobów pomiędzy jednym obszarem ochrony zdrowia a innym obszarem? Wczoraj pani posłanka Golbik i pan poseł Napieralski mówili o tym, jak zabieracie łóżka z psychiatrii dziecięcej i przenosicie je do kowida.
De facto wskazanie czterooddziałowego szpitala powiatowego jako miejsca, gdzie ma być prowadzona walka z kowidem, gdzie mają być leczeni ci pacjenci, to jest wygaszenie prawie wszystkich oddziałów. A częstokroć jest sytuacja, bym powiedział, społecznie ważna, bo jest tam na przykład oddział długoterminowy i trzeba ten oddział zostawić, bo gdzie tych ludzi wytransportować? Oddział dziecięcy, gdzie jest wiele dzieci, bo jest okres właśnie chorób związanych z, z sezonowością.
Nic w tej sprawie nie wiadomo, czyli nic w tej sprawie nie zrobiono. To może oznaczać, że już wkrótce więcej ludzi będzie umierać z każdego innego powodu niż z powodu koronawirusa. Pytanie, ile udało się przez ostatnie miesiące zrobić?
Nowa ustawa, o której mówimy dzisiaj, to jest właśnie takie złudne myślenie, że w momencie kryzysu wystarczy napisać na papierze, że będzie dobrze. To właśnie tam są takie zapisy, że szpital musi przyjąć, że karetka musi zawieźć. Ale przecież do tej pory na papierze też się wszystko zgadzało. Przecież była wystarczająca liczba łóżek, wystarczająca liczba respiratorów, a na samym końcu okazało się, że jednak tak nie jest. Że karetki odbijały się od szpitali, bo zmarnowaliście sześć miesięcy. Ktoś wczoraj mądrze to określił, że zamiast walką o łóżka zajmowaliście się walką o stołki. I taka jest prawda, jeżeli chodzi o ostatnie sześć miesięcy.
Ostatnie sześć miesięcy to był czas na regulacje dotyczące budowy szpitali polowych, uzasad-, u-, u-, ustalenie zasad pracy lekarzy, szkolenia personelu i mobilizowania dodatkowych sił do pracy. Był czas na konsultacje ze środowiskiem medycznym. Był czas na szkolenie i mobilizowanie studentów i przedstawicieli innych zawodów medycznych i okołomedycznych. Proponujecie te rozwiązania dopiero dziś.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mamy wypracowane już mechanizmy, procedury, szpitale jednoimienne, gotową sieć laboratoriów, testy genetyczne, szybkie testy na czas jesienny, by zdiagnozować możliwe zakażenia. To wszystko jest przygotowane. Przygotowałem rekomendacje na jesień. Są bardzo proste, spójne, możliwe do wdrożenia i to są bardzo dobre rekomendacje. Przygotowałem wszystkie plany na jesień. Myślę, że mój następca będzie je wdrażał w sposób bezpośredni.
Myślę, że pan poseł Szumowski ogląda nas. Otóż, panie pośle, minister Niedzielski chyba zgubił kluczyk do biurka, w którym pan zostawił te wszystkie rekomendacje i po prostu tego nie wdrażał.
Na koniec zostawiłem wypowiedź posła Konfederacji oraz posła Lewicy o nakazie noszenia maseczek.
Prawdopodobnie koalicja Lewicy razem z, z Platformą i z PiS-em wprowadzi zakaz, a właściwie nakaz noszenia maseczek. Ja tutaj mam taką daną z przedwczorajszej wypowiedzi. Pouczonych sto dziewięćdziesiąt siedem i pół tysiąca osób, pięćdziesiąt pięć przecinek trzy tysiąca mandatów karnych, tych pięciuset złotowych, czternaście przecinek sześć tysiąca przypadków skierowanych o ukaranie do sądu. Jeżeli teraz wprowadzamy ustawowy nakaz noszenia maseczek, tym samym przyznajemy się, właściwie przyznajecie się do tego, że poprzedni, poprzednie rozporządzenie, na bazie którego mandaty były wystawiane, było rzeczywiście nielegalne i te mandaty wszystkie powinny być anulowane. Moje pytanie brzmi, czy zostaną one anulowane? To jest o tyle ważne, że byłoby to ze strony władzy, byłby to gest uczciwości wobec wszystkich tych obywateli, którzy po prostu przestrzegali prawa, którzy byli zmuszani do tego, żeby nosić maseczki przez policję i pod groźbą kary, a ta kara była nielegalna, ona legalna będzie dopiero od dziś.
Wiosną wszyscy wiedzieliśmy, że przynajmniej ci, co wiedzieć chcieli, słuchali ekspertów, fachowców, jakichś tam dużych praktyków, oczywiście przy innych epidemiach. Tylko nasz rząd uważał, że to się jakoś po kościach rozejdzie. Straciliśmy ogromną ilość czasu. Wtedy oczywiście maseczki były, bo to jest główny temat. Zresztą właśnie jestem przedstawicielem klubu, który tą projekt ustawy złożył. Natomiast wtedy maseczkę przestrzegaliśmy, nasze społeczeństwo. Potem się okazało, że epidemia to się jakoś tak sama rozejdzie po kościach, przy czym oczywiste było, że się nie rozejdzie. Wtedy, przypominam, zamawiano szczepionki na grypę, to był okres. Zamawiano ich nikczemnie mało. Efekt jest taki, że nawet personel medyczny w tej chwili nie jest w całości zaszczepiony na grypę. Zaniechano szkoleń na przykład przyspieszonych pielęgniarek anestezjologicznych, żeby mieć na właśnie tą godzinę, która nadeszła, więcej przeszkolonych pielęgniarek. Nie przeszkolono ich. Skrócone przeszkolenie wystarczyłoby zrobić w trzy miesiące, w miarę rzetelne. Nie zrobiono nic, teraz już nie sposób ich przeszkolić, bo te, które mogłyby uczyć zawodu, są bardzo zajęte, starsze pielęgniarki. Należało wtedy wzmocnić sanepid kadrowo. Nie zrobiono nic. I to jest moja wielka pretensja pod adresem rządu. Doszliśmy do etapu, gdzie pomimo uporczywych wielkich starań personelu sanepidu, Różne kwarantanny na przykład stają się fikcją, bo nawet i nie ma kto ich zarządzać, wywiadów robić i nawet nie ma na czym pracować, bo zatykają się laboratoria, punkty pobierania wymazów, na wyniki się czeka tak długo, że to już się staje jakimś teatrem groteski, jeżeli myślimy o prawdziwej walce z epidemią. Jesteśmy w głębokiej defensywie, to wirus nami rządzi, my tylko rozpaczliwe akta podejmujemy, żeby, mówię o rządzie, udawać, że kontroluje sytuację i że coś realnie robi.
Do głównej ustawy PiS zostały dodane pojedyncze pomysły z projektów ustaw pozostałych klubów parlamentarnych. Dodano między innymi zapis o tym, że nieprzestrzeganie obowiązku zakrywania ust i nosa będzie stanowiło uzasadnioną przyczynę odmowy sprzedaży. Przywrócono również przepis mówiący, że nie można oddelegować do pracy osoby wykonującej zawód medyczny, która ma dziecko w wieku do czternastu lat. Ostatecznie za ustawą covidową PiS zagłosowała również opozycja. Jedynie Konfederacja zagłosowała przeciw.
Głosowało czterystu czterdziestu trzech posłów, za czterystu dwudziestu trzech, przeciw jedenastu, wstrzymało się dziewięciu. Sejm uchwalił ustawę o zmianie niektórych ustaw w związku z przeciwdziałaniem sytuacjom kryzysowym związanym z wystąpieniem COVID dziewiętnaście.
Co sądzicie o ustawach covidowych? Czy działania rządu w obecnym kryzysie są według Was przemyślane? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.